Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Dzień dobry Podlaskie, Przemysław Sarosiek. Plac, a w zasadzie <clears throat> Park Konstytucji trzeciego Maja, miejsce, gdzie dzieje się dużo. Dzieje się dużo, mimo tego, że trochę kropi, trochę świeci. Spotkały się tutaj rodziny na fantastycznej inicjatywie międzypokoleniowe spotkanie przy planszówkach. Kilkanaście rodzin, kilkadziesiąt osób świetnie bawi się, grając od godziny dwunastej do godziny szesnastej przy planszówkach i wymieniają się poglądami. Niekoniecznie trzeba kupować tą planszówkę, można tu przyjść, tak, te planszówki tu są, można zagrać we wszystko, począwszy od gier karcianych, przez Monopoly, a nawet zwykłego Chińczyka. Ale dla bardziej zaawansowanych są też bardziej skomplikowane gry, jak Katan, czy na przykład budowanie kolei. Świetna okazja, jak mówią uczestnicy, doskonałe miejsce na to, żeby się zintegrować, nie spędzać czasu tradycyjnie między talerzem, lodówką, kuchnią, łóżkiem i telewizorem, albo komputerem, czy też tabletem. To dobry pomysł, dlatego że wszyscy ci, którzy są z poprzedniego jeszcze tysiąclecia, z poprzedniego wieku, wiedzą doskonale, jak bardzo ważną rzeczą jest nawiązywanie relacji innej niż ta przez internet, przez sieć, przez telefon, bo to zabija w nas kontakty międzyludzkie. Świetna propozycja, śledźcie Państwo, bo to nie ostatnia propozycja, jak zapewniają organizatorzy, będzie ich jeszcze kilka. Gra-, grający Białystok i Dzień Dobry Podlaskie. Co tu się dzieje?
Są to międzypokoleniowe planszówki w parku. To białostoczanie w ramach budżetu obywatelskiego wybrali, najpierw zgłosili ten projekt pod głosowanie, później wybrali swoimi głosami, a teraz my, jako Fundacja Grający Białystok, realizujemy to, czyli dajemy możliwość grania w przeróżne gry z zaznaczeniem na międzypokoleniowość tych gier dla białostoczan, dla wszystkich chętnych białostoczan, którzy mogą przyjść za darmo, cieszyć się w Parku Konstytucji trzeciego Maja i w Parku Antoniuk w następne weekendy przeróżnymi grami i dodatkowymi atrakcjami.
Kiedy to się dzieje i gdzie Was znaleźć, gdzie można się dowiedzieć, kiedy można zabrać swoją rodzinę na takie planszówki?
Bardzo dobre pytanie. Najszybciej zachęcam do zajrzenia na nasz fanpage Fundacji Grający Białystok. Tam na bieżąco umieszczamy wydarzenia, umieszczamy informacje, co, gdzie, jak i kiedy. I do drugiej połowy sierpnia będziemy obecni w tym parku, w którym właśnie rozmawiamy. Będziemy obecni w Parku Antoniuk. Wszystkich dat pan teraz nie powiem, bo to trzeba rzucić okiem w internet, ale oprócz tych gier, które widać, mamy Monopoly nasze białostockie, będziemy mieli drewniane gry X X L prowadzone przez animatorów oraz będziemy mieli też warsztaty z malowania figurek do gier w ramach jednych z tych zajęć, więc poza Ponad grubo setkami tytułów gier planszówek do ogrania. Te wszystkie dodatkowe atrakcje też są do doświadczenia.
Widziałem coś na wzór Chińczyka, ale też są bardziej skomplikowane gry. Te najbardziej skomplikowane, takie strategiczne i te takie najprostsze, yy, które cieszą się większym zainteresowaniem.
Odpowiem krótko, wszystkie, bo często jak przychodzą rodziny, to szukają czegoś szybszego, krótszego na większą ilość osób, ale naszą społeczność graczy białostoczan już do tego stopnia gdzieś tam wychowaliśmy, skoncentrowaliśmy, że naprawdę przychodzi też masa graczy chcących zagrać w bardziej zaawansowane tytuły, coś co wymaga trochę większego namysłu, większej strategii, więc do wyboru, do koloru naprawdę te, postaraliśmy się w wyborze tych gier zadbać o szeroką paletę, szeroki asortyment możliwości.
A skąd ten pomysł grający Białystok?
To jak sama nazwa wskazuje, nasza fundacja zajmuje się grami. Od gier planszowych poprzez gry wyobraźni fabularne, a na grach komputerowych kończąc, ale nie tylko, bo też jest grywalizacja, też są tematy naukowe, które podejmujemy i to wszystko mieści się w nazwie Grający Białystok. Chcemy wychodzić z grami do ludzi, dawać ludziom gry i pokazywać, że może być to rodzinna, wychowująca, edukacyjna i bardzo wartościowa forma spędzania wolnego czasu.
A są zainteresowani? No przecież teraz jest tak dużo w, gier w komputerze, w komórce, no chyba wszędzie, nawet w, w autobusie się znajdzie.
Są zainteresowani z bardzo prostej przyczyny. My, którzy mamy troszeczkę więcej lat na karku, nie mamy problemu z kontaktem, z kontaktem z drugą osobą, z nawiązaniem jakiejś relacji. Natomiast gry często są taką bramką, są takim pretekstem do nawiązania relacji, do budowania relacji, do spędzania czasu ze znajomymi, z rodziną, z przyjaciółmi, a również poznawania nowych osób, bo często siadając przy stoliku do takiej partii nie musimy znać innych graczy, możemy poznać ich w trakcie i w ten sposób nawiązują się nowe znajomości, nowe relacje, które można pielęgnować.
Mówił pan, że nie tylko gry planszowe, także gry fabularne. Mianowicie jakie?
Oj, tutaj asortyment jest tak samo szeroki jak gier planszowych, bo można zaczynać od Warhammera, idąc przez Dzikie Pola, a na Cthulhu czy grach historycznych kończąc, bo takimi też się zajmujemy. Robimy również warsztaty z gier w, osadzonych w tematyce historycznej, na przykład w Muzeum Pamięci Sybiru. Więc tutaj rozrywka doskonale łączy się z odgrywaniem, przeżywaniem historii zarówno fikcyjnych, jak i historii osadzonych w realiach na przykład naszych polskich.
No dobrze, a jak znaleźć te wasze propozycje inne niż te tutaj, te letnie, bo te letnie to są typowe planszówkowe.
Tak, cały czas nieustannie odsyłam do naszego fanpage'a Fundacji Grający Białystok. Tam staramy się na bieżąco wszelkie informacje udostępniać, umieszczać. Równolegle informujemy wszystkie nasze lokalne media, które, tak jak tutaj widzimy na załączonym przykładzie, też o tym informują, co nas bardzo cieszy, bo to my wszyscy budujemy tą społeczność, my wszyscy staramy się tą informację dzielić i tak samo na koniec dnia chcielibyśmy, żeby i białostoczanie, i Podlasianie, i tak jak teraz turyści nawet uczestniczyli w tych wszystkich wydarzeniach, które Państwu oferujemy, na które serdecznie zapraszam.
Ślimaki, a o co chodzi w tej grze?
O to chodzi, żeby i być jak najdalej od mety. Ten, kto jest jak najdalej od mety, ten zdobywa największą ilość punktów i po dwóch takich wyścigach maksym-, największa ilość punktów ogólnie wygrywa. Każdy z nas ma dwa niewie-, niewidziane przez przeciwnika ślimaki, którymi powinien teoretycznie jak najdalej od mety się znajdować. Także przyjemna gra. Pierwszą turę córka wygrała, także mam nadzieję, że się odbije.
Jak się wygrywa z tatą w ślimaki?
Subcia!
A lepiej grać z tatą w planszówkę, czy w, na komputerze albo jakieś gry takie w, na komórce?
Lepiej grać z tatą mm, w takie gry, bo one mogą czegoś nauczyć, a nie takie jak tylko siedzenie przed komputerem. Wtedy można stracić wzrok, no ludzie!
<laughs> Dzieci, dzieci uczą nas wszystkiego, co najmądrzejsze.
Dokładnie, nie?
Zamierza pan korzystać z kolejnych propozycji?
Oczywiście, że tak. Ja, ja już tutaj e, korzystam z, z tej naszej wypożyczalni. Co miesiąc dwa tytuły planszowe jakieś wypożyczamy. Co się spodoba, kupujemy sobie. Też mamy jakiś już zestaw.
Kupiliśmy y, żółwie Extreme. Żółwie Extreme, pędzące żółwie.
Na przykład. Tak, no, dokładnie. Także my gramy.
Pędzące żółwie Extreme.
Gramy cały czas.
To nie, nie przeszkadzam, jeszcze z dobrej zabawy. Wygrywasz z tatą? Skąd pomysł? Jak oceniacie pomysł właśnie takiego spotkania, gra, bo to jeszcze i pies się widzę, że, że pojawił. On nie bierze chyba udziału w rozgrywce.
E, absolutnie bierze udział w rozgrywce, wspiera naszą drużynę, e, jest częścią naszej drużyny. A skąd pomysł? A po prostu usłyszeliśmy o tym w audycji radiowej, tak?
To znaczy, y, uczestniczymy też w planszówkach Johnny'ego w Książnicy Podlaskiej, stąd obserwujemy fundację. E, I jak dowiedzieliśmy się, że jest taki event, no to oczywiście nie mogło nas zabraknąć. Poza tym lubimy grać w planszówki.
A jak wy odbieracie pomysł, żeby grać w planszówki zamiast w gry na komputerze albo na konsoli?
Mm.
Mieszane uczucia?
Tak.
No dobra, ale mm, dla odmiany czasami warto się wybrać, tak pograć w parku, w parku z tatą i mamą zamiast na konsoli z bratem?
Tak, tak. Ciekawie jest, jakby.
A jak ci idzie tutaj ta gra?
No wygrałem właśnie.
No to nie przeszkadza mi, niech młodsze pokolenie ogrywa starszych. <laughs> Dziękuję bardzo, miłej zabawy.
Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.